No hej, zrobimy sobie dzisiaj czytanie pod tytułem Czego ta relacja miała mnie nauczyć? Co chciała mi pokazać? Zajrzymy sobie w sedno relacji. Zerkniemy sobie, co dana osoba, jakie doświadczenie, jakie energie wnosiła do tej relacji. Jaka była moja rola? Czego dokładnie ta relacja uczyła mnie o sobie, co chciała mi o sobie odkryć. Jaką lekcję, najważniejsze zrozumienie, które mogę wykorzystać w przyszłości, ta relacja pozwoliła mi zabrać ze sobą. Sprawdzimy również, jak zamknąć, jak zintegrować to całe minione doświadczenie. Co zostawić, co pielęgnować. Relacja, o której teraz myślisz. Czego miała Cię nauczyć? Hmm. Co było sednem tej relacji? Mam już pierwszą kartę. Najważniejszym tematem znajomości. Co ta osoba wnosiła do tej relacji? Jakie energie, jakie doświadczenia, jakie wyzwania, co tam się działo? Jaka była moja rola w tej relacji? Czego ona uczyła mnie o sobie? Okej. Lekcję, jaką mam zabrać ze sobą na przyszłość? Co mam zabrać ze sobą do przyszłości? Najważniejsze zrozumienie, które płynęło w tej relacji. Najważniejsze zrozumienie, jakie płynęło w tej relacji. Poprosimy kartę. Najważniejsze zrozumienie, jakie płynęło z tej relacji.
Jak komuś jest za długo, to bardzo proszę o przesunięcie, bo no ja czekam na kartę. Czekam. Najważniejsze zrozumienie w tej relacji, lekcję, jaką masz zabrać ze sobą do przyszłości, którą będziesz mógł wykorzystać. Mhm. Jak zamknąć, jak zintegrować to całe doświadczenie, w jaki sposób przepracować, pogodzić się z tym doświadczeniem, aby je domknąć. Hmm. Co zostawić? Jakie schematy lub emocje już odpuścić? Co zostawić? Jakie schematy lub emocje już odpuścić? Mhm. Okej. Co pielęgnować? Jaka dobra jakość, którą ta relacja uwypukliła, może stać się moją siłą? Co pielęgnować w sobie? Bo na pewno coś dobrego się odkryło też. Mhm. Okej. Okej. Sedno relacji, główna energia, jaka towarzyszyła w tej relacji, to była energia pasji. Powiedziałabym pasji przez duże P. E, pewności siebie. Hmm. Wyczułam tu mnóstwo iskier namiętności. Mnóstwo. Być może było tak, że głównym takim aspektem tej relacji, który przebijał się w całej relacji, była energia seksualna. I ona mogła towarzyszyć każdego dnia, nie tylko w, w tych chwilach takich bardziej intymnych, ale mogła towarzyszyć również i generować różne, różne wydarzenia, różne podejścia obydwojga, obydwojga tutaj osób. Na pewno miała wpływ na całą relację i była takim tutaj rdzeniem tej relacji. Hmm.
Tak. Dużo namiętności, bardzo dużo namiętności. Co druga osoba wniosła do tej relacji? Jakie doświadczenia? Jakie doświadczenia? Na pewno energię oczekiwania. I to mogło być tak, że ta, ta osoba była w energii oczekiwania lub ona Ci pokazywała Twoją energię oczekiwania. Na zasadzie takiej coś dałem, coś dałam, włożyłam jakiś wkład, a potem tylko wypatrywałam, wypatrywałem efektów moich działań. Więc to może być energia Twoja lub tej osoby. Mm. Mm. Dużo wyczuwam tutaj też komplikacji w tej relacji. Różnego typu. Dużo takich momentów spadków energii, dużo poczucia mm, porażki. Myślę, że była to relacja pełna takich momentów yy, zastanowienia się na zasadzie, czy to aby na pewno było to. No, jakby nie czuję tutaj w przeszłości, jeśli chodzi o tą relację, mm, totalnego przepływu. Przy czym pytamy tutaj na tej pozycji o to, co ta osoba wnosiła do tej relacji. Ona wnosiła takie doświadczenia, takie doświadczenia i takie, mm, takie swoje postępowanie, takie swoje energie, które właśnie taką energię wytworzyły wokół tej relacji, tak? Czyli energię oczekiwania, energię jakichś zgrzytów, nieporozumień, chociaż dziewiątka, dziewiątka buław tak totalnie taką energią kłótni nie jest, więc to niekoniecznie tutaj o konflikty chodzi, takie wiecie, wojny, wojenki, tylko bardziej o takie wewnętrzne poczucie porażki, czyli coś mogło się zadziać nawet i drobnego i pojawiał się w kimś, pojawiało się w kimś takie zastanowienie właśnie, coś na zasadzie, kurde, co ja tu robię? Co ja tu robię? Nie? I obok właśnie ta trójka buław, która mówi, no, Mam świadomość tego, co włożyłam, co włożyłem, ile wysiłku, ile, ile ja wkładam pracy i jakby jest świadomość tego, mam prawo oczekiwać tutaj jakichś rezultatów. Dużo tej energii było. Mhm. Mnóstwo ograniczeń w ogóle w tej relacji. Bardzo dużo ograniczeń. No nie była to łatwa droga. Dziewiątka buław nie mówi o tym, że była to łatwa droga. Nie była łatwa droga. Ale też mówi o tym ta dziewiątka buław, że hmm, tam coś było do zrobienia na głębszym poziomie. Było to możliwe w tej relacji, do zrobienia na głębszym poziomie, chociaż nie chciałabym tutaj nikogo zostawić z takim poczuciem, jakby to powiedzieć, że mogłem, mogłam zrobić coś inaczej, bo każda z dróg, słuchajcie, prowadzi nas dokądś. Czasami obojętnie, którędy my pójdziemy, to i tak dojdziemy do celu. Więc niezależnie od tego, jak to wyglądało, jak to się potoczyło i co było jeszcze ewentualnie do zrobienia, tak czy siak, punkt, w którym jesteś w tej chwili, na pewno jest tym punktem, w którym ty masz być. Bo nawet jeśli nie osiągnąłeś, nie osiągnęłaś zrozumienia, będąc konkretnie w tej relacji, to masz szansę na osiągnięcie zrozumienia i teraz. Słuchajcie, to co, to, co ta relacja miała pokazać ci o tobie, o twoich reakcjach, o twoich postawach, na pewno miała ci pokazać, że nie posiadasz swoich granic, że pozwalasz je przekraczać. Na pewno miała cię skłonić do takiej wewnętrznej pracy, która by doprowadziła do tego, yy, która by doprowadziła ciebie do miłości własnej. To jest tak szerokie pojęcie, słuchajcie, myślę, że każdy, kto ma na myśli tutaj jakąś relację, w tej chwili będzie wiedział dokładnie, o czym ja mówię i czego to konkretnie dotyczy, jakich aspektów tej relacji. Natomiast to bardzo tutaj wybija, tak? Na pewno miałeś, miałeś, miałaś się nauczyć stawiania granic. Zresztą ja bardzo lubię tą siódemkę buław, bo ona mówi tutaj nam nie tylko o stawianiu granic innym, chociaż jakby na pierwszy rzut oka przedstawia, ale ona jest dosyć przewrotna, ta karta, w sensie takim, że ma też drugie znaczenie i mówi, które mówi o stawianiu granic samemu sobie, więc tego też miałeś się nauczyć, tak, że oprócz tego, żeby uczyć się tego, jak mm, ustawiać siebie samego jakby w obliczu różnych ataków, takich, wiecie, nawet i energetycznych napaści, no to też jakby w tych reakcjach swoich, jak siebie ustawić. Czyli dokładnie była to nauka tego, jak stawiać innym granice, ale też jak sobie stawiać granice, stawiając te granice. O, dokładnie tak to chyba chcę to ująć, nie? Bo my różnie potrafimy reagować na różne rzeczy, a tu nie o reakcje nasze chodzi, tylko o znalezienie właśnie tego złotego środka i to miało nas doprowadzić właśnie do miłości własnej, albo chociaż do wejścia na tą ścieżkę, do zrozumienia, że to wszystko, co się dzieje, słuchajcie, dzieje się dla nas. Dzieje się dla nas. I tu ewidentnie ta cała relacja zadziała się dla Was. Tak. To, co najważniejsze, co pozwoli Ci w przyszłości jakby mm, zabrać z tej relacji, co, co pozwoli Ci zabrać z tej relacji do przyszłości jakąś jedną konkretną rzecz, to na pewno świadomość tego, na pewno świadomość tego, że w relacji ważna jest ta praca nad relacją. Nad relacją, tak całościowo. I ona obejmuje, yy, właściwie ta karta sugeruje, że ta praca obejmuje głównie, słuchajcie, pracę nad sobą. O tym, jak wygląda nasza relacja z danym człowiekiem, yy, decyduje w głównej mierze to, jak my sami, jak my sami siebie prowadzimy. Karta dziewiątki pentakli mówi o skupieniu się na samorealizacji. Słuchajcie, być może tego zabrakło w tej relacji. Być może było za dużo skupienia na relacji jako takiej. O tym mogłabym mówić też nam tutaj w tym układzie. Dziewiątka buław, bo czasami my się tak zapętlamy w tych konfliktach, w jakichś takich nieporozumieniach relacyjnych, a czasem, słuchajcie, jakby w tym układzie tutaj widzę, w tej linii teraz, widzę wyraźnie, że wystarczyło zmienić kierunek skupienia uwagi, zejść trochę z tej relacji, zająć się troszeczkę bardziej sobą. Tak, przy czym, tak jak mówiłam wcześniej, nie chcę tu, nie chcę nikogo zostawiać z, z poczuciem takiego Z poczuciem takiego niespełnienia i jakiegoś żalu, bo to nie o to chodzi. Tym bardziej, że kolejna grupa kart tutaj w tej pozycji, hmm, albo może to na końcu sobie omówimy, ale jakby wskazuje na to, że to, to trzeba po prostu już odpuścić. Natomiast słuchajcie, teraz mamy jak zamknąć, jak zintegrować, w jaki sposób przepracować, pogodzić się z tym doświadczeniem, aby naprawdę je domknąć. Tutaj dla mnie w tej pozycji król kielichów, dam go może tu trochę wyżej, w tej pozycji król kielichów mówi ewidentnie o zrównoważeniu swoich własnych emocji, tak? Znalezienie balansu, popracowaniu nad swoją inteligencją emocjonalną. To mógłby też mówić właśnie o tym, e, mógłby mówić też o tym e, właśnie, jak ta relacja tutaj wygląda, że tego zabrakło. Tego zabrakło, ale słuchajcie, z dwóch stron. Z dwóch stron, bo tu nie, nie ma skutku bez przyczyny, nie? Na relacje zawsze wpływają dwie osoby, mają wpływ dwie osoby, nie tylko jedna, nie tylko jedna, dwie osoby, więc jakby tutaj odpowiedzialność rozkłada się na dwóch mm, zawsze. Więc jeśli tej relacji już nie ma, to prawdopodobnie swoją lekcję odrobiłeś. Odrobiłeś, odrobiłaś. Cokolwiek się wydarzyło, z, obojętnie z czyjej przyczyny, obojętnie, obojętnie, niezależnie od tego, słuchajcie, kto odszedł, tutaj karty y, mówią, jest wszystko załatwione tak, jak miało być. Tak, jak miało być. Zrównoważ teraz swoje emocje. Zbalansuj się. Tak jak ten y, król kielichów tutaj. On jest bardzo zrównoważonym y, człowiekiem, natomiast on mówi też, jakby nie zamykaj się jednocześnie, nie? Niech to doświadczenie cię, to jest jasny przekaz tutaj, niech to doświadczenie ciebie nie zamyka emocjonalnie. Znajdź ten środek, tak? Natomiast teraz to zostawić, jakie schematy, emocje odpuścić, na pewno odpuścić to, to zranienie. Pojawia nam się tutaj karta, hmm, pojawia nam się tutaj karta, słuchajcie, mogłaby to być karta osobowa rycerza y, mieczy, który jest taką energią, może to być człowiek o takiej energii na zasadzie, może mieliście z kimś takim do czynienia, y, wchodzę, biorę, to jest moje, to jest moje, to należy do mnie, biorę, bo chcę, tak? Natomiast w tej pozycji, w tej pozycji tutaj, co już odpuścić, co zostawić, jakie schematy, hmm.
Tak, odpuścić, słuchajcie, to zranienie, odpuścić już ten ból serca, odpuścić to myślenie takie, bo może tutaj jest coś na zasadzie takiej, wciąż jeszcze trzyma, oj, to było dla mnie ważne. Dosłownie byłeś, byłaś całym moim światem. I z tego trzeba już zrezygnować, bo to, y, świetne są te karty, bo to y, nie jest dobry kierunek. To nie jest dobry kierunek, bo to prowadzi do zranienia. To jest ciągłe trzymanie się cierpienia. Właśnie poprzez takie myśli. Byłeś, byłeś, byłaś dla mnie najważniejszy. Byłeś całym światem. To była, i to jest ta energia. To jest ta energia. Byłeś mój, byłaś moja, tak. Z tego trzeba, słuchajcie, już zrezygnować. No. Natomiast co pielęgnować? Jaka dobra jakość, którą ta relacja uwypukliła, może stać się twoją siłą. Myślę, że na pewno potrzeba stworzenia wspólnoty. Myślę, że było coś takiego w tej relacji. Um, mogły się objawić, uwypuklić jakieś wspólne marzenia. Wspólne marzenia, tęsknoty. One mogły wynikać z braków. Być może do tej pory nikomu nie udało się z tej dwójki tutaj, nie udało się stworzyć ani doświadczyć dobrego domu, bo karta dziesiątki kielichów jest kartą takiego dobrego domu, pełni, nie? Więc to mogło się bardzo pokazać tutaj w tej relacji. Mhm. Tak, plus na pewno mogło się tutaj pokazać, i y, tu by mi współgrał ten król pentakli, słuchajcie, z dziewiątką pentakli, na pewno mógł się pojawić taki motyw w tej relacji, dobry motyw, z którym warto dalej iść, um, tendencję do ciężkiej pracy. Tendencję do ciężkiej pracy, potrzeba wykonania ciężkiej pracy, tak? I y, jakby to jest coś takiego, co warto ze sobą z tej relacji zabrać, bo cały rozkład pokazuje, że ta relacja wymagała wkładu, wymagała pracy, wymagała pracy nad sobą, wymagała pracy nad relacją, jakby takiej wspólnej świadomości, bycia na, na takim jednym poziomie świadomości. Tutaj niestety, ale tego zabrakło i to pokazuje nam dziewiątka buław i no, trójka buław, że to nie było, nie było, nie był ten sam poziom, nie był ten sam poziom w sensie takim, mm, zabrakło umiejętności.
Tak to czytam. Zabrakło umiejętności. Dopiero ta relacja tych umiejętności miała nauczyć, tak? I to wybiło tutaj. Mhm. Dążenie do ciężkiej pracy, jakby utrzymanie tej świadomości, że ciężka praca, słuchajcie, ciężka, to też jest takie pojęcie względne, tak? Ale na pewno jakiś wysiłek, jakiś wysiłek trzeba włożyć w to, żeby osiągnąć sukces. I o tym tutaj król pentakli i dziesiątka kielichów nam mówi. To trzeba nadal pielęgnować. Z tego nie rezygnować, nie odchodzić od tego, nie? Natomiast porzucić już to myślenie. Takie, słuchajcie, romantyczne, nie? Wiecie, to jest taki poziom, ja tutaj czuję w tym myśleniu i w tych emocjach tutaj, e, czuję taki poziom e, mm, nastolatków. Takiego myślenia życzeniowego, romantycznego, wiecie, jeszcze z czasów wręcz y, dzieciństwa, tak. E, Mi tutaj się przedstawiają w tej grupie kart, e, jeśli chodzi o ten, ten aspekt, co zostawić, tak? To mi się tutaj jakby przychodzą do mnie teraz takie obrazy tych wszystkich filmów romantycznych, bajek, baśni, na których zostaliśmy wychowani, czy tam dziewczyny, dziewczęta. No to pokutuje, nie? To pokutuje i ta relacja cała miała pokazać jakby o, o nie, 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 nie. Nie, to nie o to tu chodzi. To nie o to tu chodzi. To jest za duże, to jest za, hmm, za bardzo w tej strefie marzeń i powoduje tylko i wyłącznie cierpienie. Tylko i wyłącznie cierpienie. Tak? Natomiast y, cała relacja pełna była pasji, żaru, ale to jest tak pozytywnie przedstawiona ta pasja, y, ta pasja i ten żar. Tylko wiecie, w połączeniu z takim myśleniem jesteś mój, jesteś moja, no to tam jest przekraczanie tych granic. Słuchajcie, i zarówno dawanie przekraczania siebie, pozwalanie sobie na to, że się jest samemu przekraczanym w relacji, jak i no, przekraczanie też drugiego człowieka. To poszło z dwóch stron, tu ewidentnie z dwóch stron poszło. No. Natomiast y, pokazuje cały ten rozkład, relacja jest zamknięta, to jest koniec. Słuchajcie, to jest koniec. Cokolwiek wybrzmiało w tym czytaniu i jakby tam was szarpnęło gdzieś po drodze być może, y, na zasadzie mm, ojej, może jeszcze coś. Nie, tu nie mam kart powrotu, tu nie mam kart y, żadnej nadziei, natomiast mam karty, całe czytanie o tym mówi. Ten etap jest zamknięty.
Ten etap jest zamknięty i nawet jeśli, nawet jeśli teraz słyszę, w przyszłości dojdzie do jakiegoś ponownego otwarcia tej drogi, ona już nie będzie taka sama. Słuchajcie, to już nie będzie taki sam człowiek, ty nie będziesz takim samym człowiekiem, to już nie będzie taka sama relacja. Jeżeli jeszcze kiedykolwiek się spotkacie w relacji bliższej lub dalszej, to już będzie inna historia, to już będą inne energie. To na pewno bardzo mocno to wybija tutaj z tego czytania teraz, w tym momencie. Tak. Także podążamy do przodu, zamykamy, zabieramy już, odwracamy się, słuchajcie, od tych takich dziecięcych spojrzeń na relacje i skupiamy się na pracy, tak? Skupiamy się na pracy zarówno swojej własnej, takiej dotyczącej samorealizacji, tak? Czyli skupiamy się na swoim życiu, jak trzeba to rozwijamy, jakieś pasje, jakieś hobby, skupiamy się na swojej własnej pracy zawodowej, jakby poszerzamy te horyzonty w pracy zawodowej, bo to też tak może o tym być. Pracujemy cały czas, nie ustajemy, tu nie ma żadnych kart, słuchajcie, nie ma żadnych kart zastoju. Żadnych kart zastoju, wręcz one mówią idź dalej, idź dalej, to bardzo tutaj w tym czytaniu wybrzmiewa, idź dalej. Tak. I zalecana jest praca z emocjami. Wciąż, jeśli chodzi o domknięcie takiej relacji, zintegrowanie, żeby to już naprawdę zostawić za sobą, cały czas ta praca z emocjami, tak? To jest bardzo szerokie pojęcie. Każdy może sobie jakby tutaj znaleźć w tej karcie jakiś swój własny sposób. To może być wszystko, tak? To może być wszystko. To może być pisanie dziennika, to może być, nie wiem, słuchanie muzyki nawet, też przetwarzanie tej muzyki. To może być praca, słuchajcie, z terapeutą, z coachem, może być rozmowa z przyjacielem, jakby oddanie tego wszystkiego, słuchajcie, co ma się w nas jakby przerobić, przemielić, oddanie w ręce temu wszechświatowi tak naprawdę. Niech to się po prostu załatwi w taki naturalny sposób, tylko z takim skupieniem na tych emocjach, tak. Na pewno mówienie o emocjach bardzo też pomaga. To można sobie na wiele sposobów załatwić. Na wiele sposobów można sobie to załatwić, żeby to po prostu ta energia wypływała z nas i przez to, że wypływa, żeby się w nas równoważyła. To są naprawdę ważne aspekty, tak. A jakby tutaj jest konieczność tego wykonania tej pracy wciąż jeszcze, nie?
Mhm. No okej, dobra, to chyba tyle o tej relacji. To, co potrzebujesz, to zabierz ze sobą. Jak jest czegoś za dużo, to nie zabieraj. Jak trzeba, to wróć, odsłuchaj sobie jeszcze raz za jakiś czas. Niech ta energia pracuje w tobie dla twojego najwyższego dobra. Twojego i twoich bliskich. Wszystkiego dobrego.